Cześć. To jest drugi odcinek z serii 4 materiałów, w których omawiam książki, które moim zdaniem każdy rodzic powinien przeczytać przynajmniej raz w życiu. Jeśli przegapiłeś poprzedni film o Twoim kompetentnym dziecku, koniecznie nadrób, bo tam mówiliśmy o fundamencie relacji z dzieckiem. Dziś dołożymy do tego fundamentu mapę mózgu dziecka i narzędzia, dzięki którym łatwiej zrozumiesz, dlaczego Twoje dziecko zachowuje się tak, a nie inaczej i co z tym zrobić, żeby było spokojniej w domu. Wyobraź sobie taką scenę. Jesteście rano w biegu, spieszysz się do pracy, dziecko nie chce się ubrać. Prosisz raz, drugi, trzeci, dziesiąty i nagle ono wybucha płaczem, rzuca się na podłogę, krzyczy, że nienawidzi tych spodni. Znasz to pewnie. Wielu rodziców wtedy myśli, ale dramat, przecież to tylko spodnie. Siegel i Bryson mówią, to nie jest dramat. To jest mózg dziecka, który w tym momencie próbuje poradzić sobie z czymś dla niego za trudnym. Cześć, nazywam się Patryk Bukowiecki. Zawodowo inwestuję w nowe technologie, a prywatnie jestem tatą trójki wspaniałych dzieci. Mimo braku ojca i trudnego dzieciństwa, obecnie pomagam rodzicom w rozwoju osobistym w duchu empatii i rodzicielstwa bliskości. Zintegrowany mózg, zintegrowane dziecko to książka, która tłumaczy, jak rozwija się mózg dziecka i co z tego wynika dla nas, rodziców. Autorzy pokazują, że szereg trudnych zachowań to nie złośliwość, ale efekt po prostu niedojrzałości mózgu. Kiedy to zrozumiesz, łatwiej jest przestać reagować złością, a zacząć działać w sposób, który wspiera rozwój Twojego dziecka, bez eskalacji konfliktu. Autorzy Siegel i Bryson dzielą mózg na różne części, m.in. mózg emocjonalny, prawa półkula, i mózg logiczny, lewa półkula, a wy pewnie widzicie na odwrót. Wybuchy złości, płacz czy nagłe obrażanie się często wynikają z tego, że te części nie są jeszcze w pełni zintegrowane, szczególnie u bardzo małych dzieci. Autorzy uczą, jak w chwilach kryzysu pomóc dziecku przejść z trybu emocje mną zawładnęły do trybu rozumiem, co czuję i mogę o tym powiedzieć. To jest właśnie proces integracji mózgu i można go wspierać w codziennych sytuacjach. I myślę, że wielu dorosłych również skorzysta na wiedzy zawartej w tej książce, bo może dostrzec luki w pracy swojego mózgu. Lekcja pierwsza. Najpierw łącz się emocjonalnie, a dopiero potem wyjaśniaj. Kiedy dziecko jest w silnych emocjach, nie próbuj od razu tłumaczyć i racjonalizować. Najpierw pokaż, że je rozumiesz. Ojeju, widzę, że jesteś naprawdę bardzo zdenerwowany. Dopiero gdy emocje opadną, możesz rozmawiać o rozwiązaniu. Innymi słowy, kłótni czy trudnej sytuacji, złości nie rozwiązuje się złością i nie rozwiązuje się w tamtym konkretnym momencie. Trzeba ją rozpoznać, okiełznać, przytulić, a wrócić do niej, do tej sytuacji, jak już wszystko będzie w normie i w równowadze. Lekcja druga. Opowiadaj historię, żeby budować pamięć i poczucie sensu.
Rozmowy o tym, co się wydarzyło, na przykład opowiedz mi, co czułeś wtedy, pomagają dziecku połączyć fakty z emocjami i rozwijają tak zwaną narracyjną część mózgu. Dziecko opowiada sobie historię o sobie. Lekcja trzecia. Ćwicz integrację przez zabawę. Zabawy w wymyślanie historii, rymowanie czy nawet ruchowo-słowne zadania angażują różne części mózgu naraz i wspierają jego harmonijny rozwój. A na tym właśnie nam zależy. Pamiętam szczególnie z moim pierwszym dzieckiem, często widząc wybuchy złości, od razu sam wpadałem w złość i gasiłem pożar benzyną. Oczywiście wskakiwałem w klasyczne stop, nie przesadzaj, nie ma o co się złościć, ogarnij się. Po lekturze Siegela i Bryson zacząłem od innego kroku. Najpierw łączę się z nim emocjonalnie. Kucam, patrzę w oczy, mówię, uff, ale się rozłościłeś. Aż tak cię to zdenerwowało. I dopiero potem, gdy oddech wraca do normy, teraz robimy to z Maxem razem, on się nauczył bardzo szybko, że nawet w dużych emocjach, dopiero wtedy rozmawiamy. A efekt jest bardzo prosty. Mniej krzyku, więcej rozmów, które kończą się uściskiem, przytulasem, a nie trzaskaniem drzwiami czy tupaniem po schodach. Dziś spróbuj jednego ćwiczenia z tej książki. Kiedy twoje dziecko wpadnie w jakieś silne emocje, nie mów uspokój się, zamiast tego opisz, co widzisz. Widzę, że jesteś bardzo smutny, albo ale cię to rozzłościło, jesteś zawiedzony, a potem poczekaj. Daj mu przestrzeń, żeby mogło poczuć, że jest rozumiane. U nas to najczęściej skutkuje takim tak i dziecko się otwiera. Mam nadzieję, że zadziała też u Was. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Nowoczesny Tata i napisz w komentarzu, jak radzisz sobie z wybuchami emocji u dzieci. W następnym materiale opowiem o jednej z absolutnie moich ulubionych książek, nie tylko rodzicielskich, bo tam chodzi o nagrody i kary. Spoiler alert. Zobaczymy to za tydzień. Do zobaczenia.